O tym się mówi, który oczywiście rozpoczynamy od wątków ukraińsko-rosyjskich, no i rzecz jasna od tego wczorajszego spotkania przedstawicieli Stanów Zjednoczonych i Ukrainy w Arabii Saudyjskiej. A jest z nami profesor Grzegorz Przebinda z Instytutu Filologii Wschodniosłowiańskich Uniwersytetu Jagiellońskiego oraz Akademii Nauk Stosowanych w Krośnie. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie profesorze, w odpowiedzi na to porozumienie amerykańsko-ukraińskie ze strony Rosji płynie sygnał, Rosja podejmie własną decyzję dotyczącą rozejmu. Co to może znaczyć w tym języku dyplomacji?
No, na razie, gdy chodzi o to zawarte już przecież i ogłoszone w najważniejszych szczegółach porozumienie ukraińsko-amerykańskie, na razie Rosja jeszcze zachowuje się bardzo powściągliwie, tym bardziej, że dzień, w którym strony rozmawiały w Arabii Saudyjskiej, ukraińska i amerykańska, no, w Rosji był przepełniony reakcjami na atak dronowy Ukrainy z poprzedniej nocy na Rosję. Podkreślano, że to był największy atak dronów Kijowa na Rosję od czasów wojny. Pokazywano ofiary cywilne, tak jak Ukraińcy pokazują swoich, tak Rosjanie pokazywali te swoje parę osób w Domodiedowie pod Moskwą i były bardzo ostre reakcje właśnie w tym czasie, kiedy toczyły się rozmowy w Arabii Saudyjskiej. Wręcz nawoływano do tego, żeby odpowiedzieć adekwatnie, żeby uderzyć oriesznikiem. Tu jeden z deputowanych Jedinorosów nawet mówił, żeby uderzyć w podrzeszowskie lotnisko Jasionka. Zabierał też głos i ostatnio też bardzo ostro się wypowiada w kwestii tej wojny ukraińskiej minister spraw zagranicznych Rosji, Ławrow. Ja tu nawet zacytuję. Propozycje krajów Zachodu, mówił wczoraj, żeby wysłać misję pokojową na Ukrainę, wyglądają w tej chwili jak próba ratowania tej rządzącej w Kijowie władzy. A co będą chronić owi żołnierze pokoju? Oczywiście resztki kijowskiego nazistowskiego reżimu, który przyjął szereg ustaw, jakie eliminują, uwaga, rosyjską kulturę, język, media, zabronił istnienia kanonicznej ukraińskiej cerkwi prawosławnej. To jest bardzo charakterystyczny głos Ławrowa, bo on trochę później powiedział, że nie są tak ważne terytoria, jak właśnie te rzeczy, o których przecież delegacje ukraińska i amerykańska absolutnie nie rozmawiały. Ale to jest jeden z chórów tego głosu, bo Putin z kolei jeszcze parę dni przed tymi negocjacjami, jak rozmawiał z matkami, żonami tych poległych na tak zwanej specjalnej operacji wojskowej żołnierzach czy oficerach, to było w przeddzień Dnia Kobiet w Rosji, no to wyraźnie powiedział, że my ani piędzi terenów swoich Ukrainie nie oddamy. I te dzisiejsze reakcje, już dzisiejsze, na rozmowy amerykańsko-ukraińskie ze strony Rosji są bardzo powściągliwe, bo nie wypowiadają się jeszcze otwarcie, czekają widocznie na zalecenia Putina. Zacharowa, rzeczniczka prasowa M S Z-u rosyjskiego, powiedziała wyraźnie, że to są tylko amerykańsko-ukraińskie negocjacje, a wszystko będzie się decydowało w Rosji.
Ale rozumiem, utrzymywany jest ten stan wygaszenia nastrojów antyamerykańskich nadal. Nie ma tego w narracji, tego antyamerykanizmu.
No oczywiście, panie redaktorze, tu pan słusznie na to zwrócił uwagę. To się już skończyło mniej więcej w tym czasie, właściwie równolegle z objęciem urzędu prezydenckiego przez Trumpa. To bardzo wyraźnie widać. Antyamerykanizmu nie ma, ale te czterdzieści pięćdziesiąt dni, jakie upłynęły od ingerencji, były z kolei przepełnione w tych samych talk showach, które były anty, głównie antyamerykańskie, były przepełnione takimi antyeuropejskimi deklaracjami, głównie przeciwko Wielkiej Brytanii, Francji, Macronowi personalnie, ale także bardzo często pojawiała się w negatywnym kontekście Polska.
A czy to może być tak, że to, co wczoraj wypracowali w Arabii Saudyjskiej przedstawiciele Stanów Zjednoczonych i Ukrainy, mogło być w jakimś sensie sądowane albo konsultowane wcześniej z Rosją?
Trudno tego byłoby nam dzisiaj oczywiście dowieść. Sądzę, że nie do końca, bo tutaj jest jeden bardzo ważny moment sporu. Zresztą zwrócił na to uwagę teraz, jak czytam tutaj na portalu rosyjskiej Meduzy, zwrócił na to uwagę senator amerykański ze strony demokratów, który mówi, że krytykuje Trumpa za to, że przestał dostarczać broń Ukrainie, jakkolwiek dzisiaj wiemy, a przynajmniej takie głosy dochodzą, że to zostało ponownie wznowione, ale tutaj jeszcze krytykuje Trumpa, mówiąc, że postawił on Ukrainę na granicy klęski i Ukraina będzie musiała teraz oddać Rosji ogromne terytoria bez jakichkolwiek ustępstw ze strony Rosji, bez jakichkolwiek gwarancji ze strony Ameryki. A realnie to tak wygląda. Nie wiem, czy pan redaktor sobie przypomina, jak rozmawialiśmy kilka miesięcy temu, ja byłem jeszcze wtedy w Nowym Jorku, to było tuż po wyborach, mówiłem wtedy, że główną osią sporu będzie status tych terytoriów ukraińskich, nad którymi Ukraina jeszcze sprawuje oficjalnie i polityczną, i militarną pieczę, ale które trzydziestego września pierwszego roku już wojny zostały włączone w cudzysłowie konstytucyjnie do Rosji. To są niebagatelne tereny, bo znajduje się tam na nich stolica obwodu chersońskiego, czyli Chersoń, jest Zaporoże, stolica obwodu zaporowskiego. Są też takie miasta jak Kramatorsk czy Słowiańsk, o, o które toczą się teraz boje i Putin, gdy mówił, że swojego nie oddamy, no prawdopodobnie miał też na myśli te tereny. To jest mniej więcej jedna piąta tego, Co Ukraina straciła już na rzecz Rosji, co będzie musiała oddać. Te tereny, które są zajęte przez Rosjan, Putin ich nie ustąpi. Natomiast te miasta, no byłoby dramatem, gdyby Ukraina zgodziła się z ich oddaniem, no ale na razie mamy nadzieję, że nastąpi przynajmniej ten trzydziestodniowy rozejm, jakkolwiek i co do tego nie możemy mieć wcale jeszcze pewności, bo nie możemy mieć pewności, czy Putin nie postawi jakichś jeszcze warunków podczas zbliżających się rozmów, może nawet spotkania z Trumpem. Jak też mówiłem kiedyś do pana, że błędem ze strony Ameryki było to, że tak łatwo pogodziła się z tym nienatowskim statusem Ukrainy oraz że głośno oświadczyła, że Ukraina będzie musiała oddać te zagarnięte ziemie, bo nawet jeżeli tak się stanie, a tak się stanie, to nie trzeba było tego zawczasu ogłaszać.
To, to przypomnijmy okoliczności, panie profesorze, dotyczące tych terenów, do których jeszcze żołnierze rosyjscy nie dotarli. Chodziło o, o ustawę przyjętą przez Dumę i w tej ustawie określono, które tereny, do których jeszcze żołnierze rosyjscy nie dotarli, powinny należeć do Rosji. I o to teraz się Rosja prawdopodobnie upomni.
No, ja sądzę, że ona już się upomina w tych zakulisowych rozmowach. To się stało, przypomnę, jeszcze trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy właśnie Duma, a potem Putin ogłosili konstytucyjne włączenie całych tych obwodów do Federacji Rosyjskiej. Potem jeszcze przecież Chersoń został wyzwolony, no ale formalnie rzecz biorąc, konstytucyjnie, znowu podkreślam cudzysłów, należy do Federacji Rosyjskiej i jakoś się tego u nas w Polsce nie podkreśla, a sądzę, że właśnie Putin, gdy mówił o tym, że nie oddamy pięci własnych terenów, powiada cudzych nie potrzebujemy, powiada cynicznie, no to na pewno ma na myśli również te ziemie i te miasta.
I warunki inne brzegowe, panie profesorze, oprócz tych zdobyczy terytorialnych, co to jeszcze mogłoby być?
Tutaj myślę, że jest taki, tak jak mnie intuicja podpowiada na podstawie obserwacji, to jest to, że Rosja nie zgodzi się absolutnie na te siły pokojowe ze strony europejskiej, nie, nie wpuści, nie zgodzi się na wpuszczenie do Ukrainy jako, jakichkolwiek sił z państw NATO, nawet jeżeli byłyby one nie pod natowskim sztandarem. Natomiast jak sądzę, może się zgodzić na to, żeby tam były te siły, na które wyrazi, na obecność których wyrazi zgodę Rada Bezpieczeństwa Organizacji Narodów Zjednoczonych, do której, jak wiadomo, wchodzi Rosja i tam są decyzje podejmowane jednogłośnie, to znaczy nie są wtedy podjęte, jeżeli któraś ze stron się sprzeciwi. Rosjanie tu bardzo wyraźnie mówią, chyba Putin też to powiedział, a na pewno dochodzą z najwyższych szczebli władzy rosyjskiej takie opinie, że zgodziliby się oni na obecność wojsk chińskich. Co to oznacza, jak się do tego będzie ustosunkowywać Ameryka, tego nie wiem, ale ze strony Rosji takie głosy płyną.
To jeszcze wrócę do wizji, którą pan kiedyś, niebezpiecznej wizji za-, zarysował. Nie wiem, na, na ile to dziś jest political fiction, na ile to jest możliwe.
Udział Donalda Trumpa w Paradzie Zwycięstwa dziewiątego maja w Moskwie.
Nie przewidywałem takiego udziału. Powiedziałem, że gdyby Donald Trump zgodził się na takie uczestnictwo, to byłaby to ogromna klęska zarówno jego, jak i jego Ameryki, a także w ogóle klęska dla tych ludzi, którzy widzą tak jak my przyszłość transatlantyckiego świata. Ale na szczęście Donald Trump y, za dwa dni bodaj po tej mojej przestrodze powiedział, że absolutnie się do Moskwy na dziewiątego maja nie wybiera, ale będzie tam na pewno obecny przywódca Chin.
No ale teraz do, do Moskwy wybiera się przedstawiciel, przedstawiciel Stanów Zjednoczonych. W tym tygodniu rozmowy amerykańsko-rosyjskie. Czy to jest dobry grunt na tego typu rozmowy dotyczące rozejmu?
To jest pytanie ważne. Ja nie wiem, czy dobry, w każdym razie prawdopodobnie konieczny. Sądzę, że Moskwa tak sobie zażyczyła. No nie są to na szczęście jeszcze te rozmowy decydujące, bo dojdzie na pewno do spotkania Trump-Putin i takie spotkanie będzie miało już oczywiście miejsce poza Rosją.
Zbliża nas do pokoju choćby o krok, to reasumując to wczorajsze porozumienie w Arabii Saudyjskiej, panie profesorze?
No, chciałbym powiedzieć trzy razy tak. Na pewno będzie bardzo cenne, jeżeli nastąpi ten trzydziestodniowy rozejm, jeżeli nastąpi wymiana jeńców wojennych, jak to planuje Zełenski, wszystkich na wszystkich, także tych więzionych Ukraińców w Rosji, bo wiemy, w jakim stanie oni powracają. Mam tu na myśli nie tylko jeńców wojennych, ale też tych, którzy zostali aresztowani na terenach zagarniętych przez Rosję i też powrót dzieci tych wywiezionych bezprawnie do Rosji i tam usynawianych. Więc na pewno te trzydzieści dni bezwarunkowego przerwania ognia na pewno by się do jakiegoś pokoju czy zawieszenia broni na dłuższy okres czasu przyczyniło.
No, kolejne odpowiedzi, miejmy nadzieję, jeszcze ten tydzień przyniesie po, po tym spotkaniu amerykańsko-rosyjskim. A dziś, odnosząc się do wczorajszego porozumienia ukraińsko-amerykańskiego w Radiu Kraków, profesor Grzegorz Przebinda z Instytutu Filologii Wschodniosłowiańskich Uniwersytetu Jagiellońskiego i Akademii Nauk Stosowanych w Krośnie. Bardzo dziękuję.
No, ja też dziękuję, panie redaktorze. Mam nadzieję, że będziemy to kontynuować, bo jak pan widzi, sytuacja każdego dnia nas zaskakuje i o stuprocentowe przepowiednie jest tu bardzo trudno.
Na pewno jeszcze się usłyszymy. Bardzo dziękuję.